Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i sobotni relaks z megaliniami. Także mamy tutaj dwa egzemplarze z różnych paczek. Meri tutaj wybrała sobie czwóreczkę, ja mam ósemeczkę.
A, bo to z różnych paczek jest?
Tak.
Aha, no to fajnie.
No podczas przygotowań jeszcze nam się tutaj nic nie utworzyło.
No nie.
Także no zobaczymy,
Czy coś tutaj?
czy w pozostałych symbolach kryje się jakaś wygrana.
No, bardzo byśmy chcieli chociaż ten zwrot. Ale zobaczymy, co tu wyjdzie.
Co to lotto nam dzisiaj tutaj da.
Chyba nie jak zawsze.
No oby, oby, oby.
<laughs> Lepiej by było coś więcej.
Dobra, troszkę Was tutaj przybliżę. I cóż, zaczynam z drapką z numerem 8. I cóż, będziemy szukać kolejnych symboli. A poszukamy sobie pierścionka i biedronki. No dobra, zaczynamy tu od góry. Już mamy biedronkę, mamy też pierścionek.
Ja myślałam, że ta pierścionek już Biedronka.
Nie, nie, tutaj też są.
O.
O.
Dobrze, jeszcze.
Dobrze, dobrze. Gdzie tu dalej? Tu jeszcze mamy pierścionek. Dobra, tutaj mamy biedronkę. Pierścionka tu nie było, ale za to jest tutaj.
No, ale tych pierścionków.
I pod nim biedrony.
Zobacz, jaki wysyp.
Tak, tak, tak. I tu jeszcze są pierścionki. Tu jest, i tu jest, i do niego jeszcze w komplecie biedronka.
<laughs> W komplecie.
I tu jest jeszcze pierścionek. No, to te dwa symbole to rzeczywiście ładnie się pojawiły. Kolejne to jest diament i autko.
No to autko ja bym chciała.
Czy diament? Jest diament. Autka na razie nie widzę. O, tutaj się dopiero pojawiło. Diament i auto, tak. Tu mamy auto. Tu na razie nie. O, tu jest kolejne. I diament również. Tu też mamy diamencik. Tu mamy diamencik.
Jak teraz ci ładnie daje.
Tak.
Po przygotowaniu to mało, nie?
I aut. No dokładnie. I diament. No dobra, oby to tak się rozwinęło tak porządniej. Kolejne to jest żółw i podkowa. Dobrze, tu na górze żółwia z podkową nie widzę, ale za to jest tutaj żółwik i tu jest kolejny. Dobrze, tutaj mamy z kolei podkowę. I tu jeszcze mamy podkowę. Tutaj też żółwika. Kolejnego żółwika. Tu na razie nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj się pojawiła podkowa. No i to tyle. Dobra, kolejne. To jest prezent i tęcza. Prezentu to ja chyba nie kojarzę, ale tęczę to widziałem. Dobra, tu mamy jakąś tęczę, tu mamy kolejną.
Tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Oho, ho, dobra, dopiero tu jest tęcza. No, prezentu faktycznie nie było. Teraz czas na kokos i lody. Co my tu mamy? Tu mamy lody. Lody i kokos. No tak trochę pojedynczo chyba, bo to tu jeszcze kokosik też się znalazł.
No.
Tu mamy lody. Tu mamy lody.
O, tu jak ładnie.
I tu ładny zestaw.
Jejku, dajcie chociaż jedną linię.
No dobra.
<laughs>
Teraz mamy z kolei motylka i ananasa. Czy motyl z ananasem gdzieś tu się pojawią? No, ananas jest tu. Motyl, motyl. O, tu jest chyba jakieś ananasiki. Tu jeszcze mamy ananaska. No i czas na ostatnie dwa symbole. To jest pióro i klapki. Pióro tu widziałem, ale czy w ogóle były klapki, to nie wiem. Piór chyba też więcej nie będzie.
No właśnie. O, masz motylek.
A, motylek, tak, motylek się odnalazł, tak.
No.
Ale i tak linii nie tworzy. Pióro i klapki tu nie występują, także ogólnie w liniach nie ma nic i tu w portfelu również. Także moje LHE okazały się puste.
Szkoda. No szkoda. Trzymałam mocno kciuki. Dobrze, tu już wspomniałam, czy nie, Mariusz wspominał. Ja mam z numerkiem czwartym, też nie mam żadnej linii. No i co, kochani, zaczynamy i sprawdzamy, czy coś tu chociaż wpadnie w mojej motylka. Szukamy. Mamy tu motylka, tu i tutaj. Już ja mam prezent, nie?
No, no. Ale na razie szukamy motylka.
Tu motylek, tu motylek. No, troszkę ich tutaj mamy.
No kilka faktycznie się pojawiło.
Tu motylek i jeszcze tu są dwa. I tu jeden, i tu drugi. Dobra, następna kości. Szukamy kości. Ja bym chciała samochód albo szminkę.
No tu jest już kilka takich symboli, które pasowałyby do tej linii, żeby stworzyć.
<laughs> Co by się chciało? A, tu są kości jedne. No właśnie. I wszystko, tylko jedne były. Kolejne symbol, co to? Piłeczka. Tu mamy piłkę.
No odsłaniają się kolejne linie tak,
Tu mamy piłkę.
żeby stworzyć, <laughs> zostawić po jednej blokującej.
No, tak jest. Tu mamy piłeczkę, tu mamy piłeczkę. No tych piłeczek też troszkę. Też ci ładnie wpadało i co, nie?
No i na koniec się delikatnie mówiąc zepsuło.
I do tego ja też tutaj tak... <laughs> <laughs> Tęcza chciałam powiedzieć. A nie, dobrze, tęcza. Ty mi tutaj teraz rozśmieszył. Dobra, tu mamy tęczę. Tu mamy tęczę. Tu mamy dwie. No.
No to ta szminka byłaby pożądana.
O, ta szminka. Tu jest jeszcze tęcza i tu już widzicie nie mam. Kolejny symbol to jest rowerek. Rowerek gdzieś był.
Gdzieś on chyba wystąpił.
Tak, był rower. Tutaj. I jeszcze w zielonej mamy rowerek i w pomarańczowej. Dobrze. Kolejne to jest klucz. Kluczyk jest tutaj. Jest tutaj.
Znaczy arbuz dałby już kilka linii.
Tu jedna. I jeszcze tutaj, <laughs> tak.
Podobnie zresztą jak szminka.
I tu mamy kluczyk. No zobaczymy, jeszcze troszkę symboli jest. Liść, ale liścia ja chyba nie widziałam. Albo...
No raczej chyba nie.
No nie ma, kochani, liścia. Co teraz? Biedroneczka. Też chyba nie. A nie, jest. Dobra, tutaj nie, tutaj nie, tylko tu.
Gdzieś była.
Jest biedra. Biedra raz.
Mhm.
<laughs> Następny symbol to są koraliki, łańcuszek. Łańcuszek koraliki.
Naszyjnik inaczej mówiąc.
Naszyjnik. A no dobra, naszyjnik niech będzie. Tu mamy tu. Jest jeszcze tutaj i tutaj. Tu jeszcze mamy. No i tu już jeszcze tylko jeden został.
I
No dobra. Co teraz? Foto, aparat. Jest tu jeden. Jest tu. I jest jeszcze tutaj. A tu już brak.
no, linii na razie nie tworzy.
Popcorn. Szukamy popcorn. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy. Tu też. No kurczę, te autka też kuszą, co?
No trochę.
Tu mamy popcorn jeszcze. <laughs> O, no kolejne.
Nie no, to autka raczej marne szanse.
I popcorn jeszcze tutaj.
Bo to i kilka linii musieliby dać, ale może jakąś kłódeczkę albo coś.
Dobra. Aha. Tak, a mamy serduszko.
No tutaj kolejna przymiarka do szminki, tak?
<laughs> A no właśnie, tak. No nie spojrzałam od razu. No i serduszko było jedno. Przedostatni symbol to jest diament. Diament, czy tu był w ogóle? Bo też nie. Nie, nie ma diamentu, kochani. No i ostatni symbolik to cytryna.
Też nie kojarzę.
Nie, cytryna chyba była. Nie, to był arbuz.
Nie, nie, nie ma. No, nie ma cytrynki. No a bonus, to co mamy? Też mamy.
O, też kontrolny.
O, ja mam za 80.
Ty masz taki większy.
<laughs> No i kontrolny pokażemy, żeby nie było. Mamy, ja mam B, M, także mamy pustakowy odcinek Mega Linii.
No nic, ale sobotni relaks zaliczony.
Tak, ale pewnie sobie jeszcze wydrapniemy coś do kawy <laughs> na pocieszenie.
Podrapane. No możliwe.
No, także kochani, pustakowo, 4 dyszki niestety stracone, ale to tak bywa, no niestety.
Ale cóż, i tak bywa.
Raz się dostaje, raz się oddaje, nie? Także kochani, zapraszamy Was na kolejny odcinek, czyli już jutro w niedzielę.
Zobaczymy się niebawem.
Tak, mam nadzieję, że jutro coś fajnego wpadnie. Pozdrawiamy Was serdecznie, miłego weekendu, buziaczki, trzymajcie się, pa.
Pa, pa.